Hejka ziomeczki, z tej strony Sneq jeden trzy trzy siedem. Dziś nagramy kolejny odcinek na moim kanale. Mm. Mm. Dziś nagramy Survival. Słychać muzykę? Nie wiem. Mm, nazwy nie podam muzyki. Nie, bo po co wam znać sobie. Albo zmienię sobie, bo mi się już tak osłuchałem to i mi się tak już dziesięć razy i mi się nie podoba. To za chwilę wracamy.
Девочки, девчонки, вы не уставайте, ручки.
Tak swag, wracamy do
Девочки, девчонки, вы не уставайте, ручки все подняли, хлопайте, давайте, песенка проста.
Mm, z powrotem jesteśmy. Trawy się dużo, bardzo dobrze, do, do. Jakie może oni tak obijają? Nie wiem, tak ma. No, jest dobrze. Ja mam hard. Mm. Muzyki za chwilę jeszcze włączymy. Tylko się nakopię tu tego drzewa. Co za chwilę. Jesteśmy z powrotem.
Gdzie to jest ten świniok? Zabijecie ty. Chociaż coś. <gasps> Jest, są kurczoki. Jest mięcho. Najważniejsze mięcho. Nie tylko to jest ważne, ale jak to będzie łuk, to będzie pompi. Pompa. <gasps> Krowy, krowy, krowizny. Krowizny. Krowizny jest. Lawa. Dobra, są. Jest. Teraz tu sobie jedną obkrążę. Nie, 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 wejdź tam, wejdź. Świnia. <gasps> Kury. To tu sobie rzucić. Mm. Przynajmniej będzie może secik, chociaż kawałek. Jest, będzie coś kawałek. Co druga mi się trafia. Okej. Może parkour skill, kurde. Ciach. Mm, teraz będzie... Mm, tak się spodnie robi. No. Dobra. Chociaż coś. Bom, bom, bom. Nie, nie.
Będziemy przypalić wasze mięcho. Dobra, nie ma co. Kilof mamy przy sobie. Teraz troszkę pod ziemię się trzeba podkopać. Filmik już ma sześć minut. No to dobrze. Trochę jeszcze sobie na kilof nakopię. Wungiel jest. Teraz tego potrzebuję. Bo wiem, że drewnem się też da przypalić, albo deskami. Właśnie wiem, co będę musiał robić, jak mam toporek. Ile tu jest tego węgla? Wow. Będę musiał, jak będę miał enchanting, będę, będę musiał mieć kilof z jedwabnym dotykiem. Będę miał bookshelfy, to wtedy, żeby ten, żeby jak będę ziemię postawiać, to żeby zniszczyć. Albo szkło. Bo szkło też się da. Tu będzie jeszcze na pewno, pewnie. O, jest. To chyba węgla więcej wykopię niż kobla. Mm, tu jeszcze. I jeszcze trochę tego kobla. Tutaj mamy lawę. To będzie dobrze. Co zrobię z tą miarki? Cioch, cioch. Trzeba sobie będzie zrobić mm, taki szybki domek postojowy. Taki pierwszy lepszy jak na razie. Taki, taka przystań. Ciach, ciach. Mm.
Dobra, szybko, teraz tu gdzieś crafting. Ciach. Szybko. Tak, ciach. Szybko. Tu będą takie mniej więcej ważne rzeczy. Tu zrobimy to, żeby się tu jeszcze coś zmieściło. Tu będzie trzeba szybko. Będzie szybko trzeba desek zrobić się z dirtu. Ciach. I żeby pająki mi nie wlazły. Mm. Szybko będzie trzeba przepalać. Przepyszne mięcho. Ciach. Opa, ciach, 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 ciach. Mięsko przepaliło się chociaż jedno. Jest. Hmm. To się muszę sprzącić. Tak? Nie, nie pamiętam. Czy jest coś do... Czy jest wersja jeden dziesięć? Tak. Szybko na noc trzeba zrobić chociaż taki miecz. Yy, szybko. Szpadla. Będzie bardziej potrzebne. Szpadla. To. Czyli to. To. Trzy, da. No i standardzik. Motyka zawsze będzie kamienna, bo potem diaksowa. Tu sobie muszę zrobić przystan. Ile krówek jest? Pompa będzie. Kurde, a z was musi ekspić mi. Skóra na, na seta. Skórzanego, ale seta. Set skórzany jest hardcore, kurde, lepszy od diaksowego. Żartuję. <laughs> Dupnie. Bo wtedy ci nawet wszystko zabije. Wszystko na hita prawie. Tylko nie szkieletony, bo szkieletony nie, nie biorą i zombiaki. O, już mamy drugi poziom. To się szybko robi. A T X T zapomniałem włączyć. Teraz ciach. Ciach.
Dobra, nice. Cia, jest, mamy już set takiego. Yy, F pięć. Takiego. Jest. Tak. <laughs> Zawsze będzie jedno, ale muszę tam. Tu będę musiał gdzieś wodę zrobić. Tutaj. No dobra, to się da załatwić. Tak. Sprawdzimy. Sam. Woda. To ja tu jakoś rozkopię sobie tak w dół. Dobra. Ja tu się nakopię tak trochę. Tu będzie nasza przystań, jak będziemy szli gdzieś w pobliżu. Teraz, teraz będziemy na razie mieli skórzany secik, potem sobie go zabarwimy, bo są w pobliżu kaktusy. To będzie dobrze. Dobrze mówię? Tak, tam są kaktusy. Ciach. Już filmik trzynaście minut, to za chwilę kończymy i będzie dzisiaj kolejny odcinek. Na razie.